Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. Pierwsza edycja Forum Biznesu i Zrównoważonego Rozwoju Łódzkie dwa tysiące dwadzieścia już za nami. Było to wydarzenie gospodarcze organizowane przez województwo łódzkie, łączące ekologię oraz tradycyjne rolnictwo i przetwórstwo. Prelegenci w formie online podjęli wiele ważnych zagadnień dotyczących między innymi sadownictwa, przetwórstwa rolno-spożywczego, gospodarki w obiegu zamkniętym oraz budownictwa pasywnego i zeroenergetycznego. Gośćmi forum byli wybitni eksperci, którzy poruszając ważne tematy chcieli pobudzić do dyskusji o aktualnej sytuacji i perspektywach rozwoju. Gospodarzem wydarzenia był marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber. Andrzej Słowik, legendarny przywódca łódzkiej Solidarności, został honorowym obywatelem województwa łódzkiego. Uchwałę w tej sprawie radni sejmiku przyjęli jednogłośnie. Wątpliwości nie było również wobec osób zgłoszonych do odznaki honorowej za zasługi dla województwa łódzkiego. Wśród nagrodzonych są Jerzy Kropiwnicki, Waldemar Kręc i Grzegorz Palka. Wyróżnienia nadano także innym zasłużonym działaczom Solidarności Ziemi Łódzkiej. Ostatnia sesja sejmiku ze względu na epidemię koronawirusa odbyła się w trybie online.
W sprawie nadania tytułu Honorowy Obywatel Województwa Łódzkiego Andrzejowi Eugeniuszowi Słowikowi głosowało trzydziestu radnych, w tym za trzydziestu radnych.
Film Zielone Korytarze opowiadający o rzekach regionu łódzkiego i ich wpływie na życie mieszkańców został wyróżniony na trzynastym Międzynarodowym Festiwalu Filmów Turystycznych w Portugalii. Produkcja w reżyserii Łukasza Dębskiego stworzona przez Wytwórnię Filmów Oświatowych otrzymała drugą nagrodę w kategorii Etnografia i Społeczeństwo. Partnerem produkcji jest Województwo Łódzkie. Ruszyły zgłoszenia do drugiej edycji konkursu Rozśpiewani skierowanego do dzieci i młodzieży. Łódzki Dom Kultury zaprasza do udziału osoby utalentowane wokalnie, które chcą zmierzyć się z muzyką bajkową i musicalami. Można zgłaszać się do dwudziestego listopada. Chór Filharmonii Łódzkiej wystąpił w kościele ewangelicko-augsburskim Świętego Mateusza w Łodzi. Głosy artystów można było podziwiać podczas koncertu a cappella. W ubiegłym roku Chór Filharmonii Łódzkiej obchodził jubileusz pięćdziesięciolecia.
Telewizja Centrum ma już ponad trzydzieści lat. Korzystanie z naszych usług to mnóstwo korzyści. Po pierwsze jest nią bogata oferta programowa, pośród której każdy znajdzie coś dla siebie. Po drugie pokazaliśmy, że internet może być szybki, stabilny i przede wszystkim tani. Co również istotne, pełnimy ważną misję w życiu Zgierza. Poprzez program lokalny dostarczamy Państwu informacje dotyczące naszego miasta. Tworzymy zespół ludzi, którzy lubią to, co robią, dlatego też tworzenie nowych reportaży i programów cyklicznych ku zadowoleniu widzów to dla nas priorytet.
Jakość bardzo się poprawiła. Sposób organizacji wywiadów, sposób nagrywania, fotografowania jest profesjonalny.
Bo jednak takie lokalne wiadomości dla niektórych są ciekawe.
Żeby ludzie wiedzieli, co się dzieje. Zadowolona jestem, oglądam często.
Telewizja ogólna to nie nadaje dużo rzeczy, a w lokalnym się pan więcej coś dowie.
Korzystając z naszych usług internetu czy telewizji, wspieracie Państwo finansowo nasze miasto. Jak powszechnie wiadomo, część z każdego podatku dochodowego wraca do budżetu miasta. Między innymi z tych środków realizuje się miejskie inwestycje, takie jak budowę dróg, chodników czy placów zabaw.
Kwoty tego podatku są całkiem spore i to nas bardzo cieszy, bo to rzeczywiście przyczynia się przynajmniej po części do tutaj do budowy naszego również lokalnej społeczności. Te podatki przecież, jak wszyscy wiemy, część, tak zwany odpis podatkowy, część kwot podatku zostaje na miejscu, jest wykorzystywana przez samorządy. Wobec tego no, jest to bardzo, bardzo istotna również taki element budowy społeczności lokalnej.
Do Państwa dyspozycji pozostawiamy blisko sto siedemdziesiąt kanałów cyfrowej telewizji naziemnej, satelitarnej za bardzo przystępną cenę abonamentu. Zachęcamy do skorzystania z naszych usług i dziękujemy, że jesteście z nami.
Dzień dobry, jest poniedziałek, drugiego listopada, Emila Okupska. Zapraszam na pierwsze w tym tygodniu oraz pierwsze w tym miesiącu wydarzenia Telewizji Centrum. Dziś w serwisie informacyjnym będzie między innymi podczas ostatniej sesji radni przyjęli uchwałę dotyczącą wieloletniego planu rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych.
Średnio liczymy, że w nowo planowanym około dwóch milionów rocznie wydatków inwestycyjnych na budowę wodociągów i kanalizacji.
Pokażemy także, że mimo pandemii lubimy i chcemy pomagać.
Małe, drobne gesty czasami potrafią czynić cuda, co widzimy właśnie w różnych zbiórkach.
Po piątkowej decyzji rządu o zamknięciu cmentarzy na czas Wszystkich Świętych sprzedawcy kwiatów i ogrodnicy oraz kwiaciarze są zdruzgotani. To branża, która żyła przede wszystkim ze sprzedaży chryzantem i zniczem. Teraz mówi o kosztach, jakie poniesie przez decyzję. Pojawiają się apele o wsparcie branży, zakup kwiatów od handlarzy. Władze miast, także Zgierza, starają się wspierać sprzedawców. W piątek na konferencji prasowej premier Morawiecki poinformował, że od trzydziestego pierwszego października do drugiego listopada cmentarze w całej Polsce będą zamknięte z powodu rosnących zakażeń koronawirusem. Na forach internetowych i w mediach sprzedawcy kwiatów i ogrodnicy apelowali, żeby na przykład kupować choć symbolicznie jedną chryzantemę do domu. Stawiając ją na balkonie lub parapecie, można uczcić symbolicznie zmarłych, a wesprzeć żywych. Natomiast zgierski magistrat w związku z zaistniałą sytuacją podjął decyzję o zwolnieniu dzierżawców miejsc handlowych przy cmentarzach z opłat.
Podjąłem taką decyzję, mając na uwadze przede wszystkim ich dobro, ze względu na trudną sytuację, w jakiej się znaleźli. To jest taka forma wsparcia ze strony miasta. My nie pobierzemy tego czynszu, oni będą z niego zwolnieni, a tym samym na pewno część kosztów zostanie im zrekompensowana.
Oprócz tego planowane jest przedłużenie zgody na handel przy cmentarzach.
W poniedziałek trwają telefony do wszystkich tych, którzy byli na naszych terenach, żeby wydłużyć sobie ten termin korzystania z tych placów od trzeciego listopada do dnia, do dnia ósmego listopada, po to, aby już nieodpłatnie móc ewentualnie wysprzedać asortyment, który został przez nich zakupiony na tą okoliczność, no chyba że jakieś okoliczności w systemie prawnym naszego kraju zmienią się i nie będzie możliwości nadal dokonywania otwarcia cmentarzy. Natomiast daję taką ewentualność naszym najemcom po to, żeby mogli i dzierżawcom po to, żeby mogli ewentualnie wysprzedać to, co zgromadzili, gdzie się wykosztowali, gdzie również ponieśli określone straty już na chwilę obecną.
Nie jest tajemnicą, że spora część przedsiębiorców żyje od pierwszego listopada do pierwszego listopada. Utarg z tych dni pozwala im przeżyć cały rok. Tak funkcjonują na przykład kwiaciarnie w bliskiej okolicy cmentarzy. Dla branży produkującej znicze są tylko dwa terminy w roku, gdzie się zarabia. To okolice świąt wielkanocnych i właśnie pierwszego listopada.
Rada Miasta wyraziła zgodę na sprzedaż udziałów miasta w spółce Przedsiębiorstwa Gospodarki Energetycznej. Kolejnym istotnym dla mieszkańców punktem był ten dotyczący przekazania kolejnego terenu pod budowę bloku komunalnego przy ulicy Rembowskiego.
Radni wyrazili zgodę na zbycie udziałów gminy Miasto Zgierz w spółce Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej. Ta decyzja z pewnością polepszy warunki finansowe, ponieważ miasto odzyska z udziałów spółki ponad pięć i pół miliona złotych.
Teraz P G E, chcąc inwestować tutaj w naszą zgierską elektrociepłownię, chce także jakby zdobyć pełną swobodę inwestowania w sieć ciepłowniczą. <clears throat> Zastanawiamy się jako Koalicja Obywatelska tylko, czy sposób, w jaki to jest prowadzony, prowadzone jest, jest właściwy.
Co istotne, zmiana w strukturze właścicielskiej spółki nie będzie miała wpływu na standard i jakość świadczonych przez nią usług. W dalszym ciągu przedmiotem działalności spółki będzie wykonywanie zadań z zakresu użyteczności publicznej.
To wszystko na kanwie prowadzonych inwestycji, realizowanych dalszych planów rozbudowy sieci, które z jednej strony dają dzisiaj możliwość odzyskania jeszcze środków finansowych przez miasto w zakresie posiadanych udziałów, a z drugiej strony pozwalają realizować te przedsięwzięcia w naszym mieście, rozwijać infrastrukturę ciepłowniczą, co jest równie ważne z punktu widzenia bezpieczeństwa dla mnie jako włodarza miasta, bezpieczeństwa energetycznego, możliwości przyłączania do tej sieci.
Rada także przegłosowała projekt uchwały dotyczący przekazania gruntu spółce M P G M, niezbędnego do budowy kolejnego budynku mieszkalnego. Pozyskanie przez spółkę nowego terenu umożliwi realizację planów inwestycyjnych związanych z budownictwem mieszkaniowym w ramach kontynuacji programu Moje M krok po kroku.
Przekazaniem kolejnego z gruntów będących własnością miasta przy ulicy Rembowskiego, który będzie służył dalszemu rozwojowi budownictwa komunalnego w naszym mieście w formule właśnie z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, gdzie dzisiaj powstaje już, można powiedzieć, lada moment drugi budynek przy ulicy Staffa.
Prezydent w uzasadnieniu napisał, że to działanie pozwoli na powstanie nowych mieszkań, a ponadto zagwarantuje dodatkowe wpływy do budżetu w postaci podatku od nieruchomości.
Zakład Wodociągów i Kanalizacji Wodkan w Zgierzu do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku planuje przeznaczyć na inwestycje około osiem milionów złotych. Uchwałę zatwierdzającą wieloletni plan rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych podjęła Rada Miasta Zgierza. Od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego czwartego z perspektywą do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego.
Zaplanowano między innymi budowę, rozbudowę i modernizację urządzeń wodociągowo-kanalizacyjnych.
Jest to kontynuacja poprzednich naszych działań, czyli dalsza rozbudowa sieci wodociągowej gdzieś na nowo powstających działeczkach, wymiana azbest-, rurociągów azbestocementowych, tutaj w tych ulicach na bieżąco, co mamy tutaj w powiązaniu z remontami ulic miejskich, czyli ulica Kręta, ulica Nastrojowa, ulica Jana Kasprowicza, Kwiatowa, bodajże jak dobrze pamiętam w tym momencie. I, i, i kolejne podłączanie mieszkańców, czyli rozbudowa do kanalizacji sanitarnej, czyli rozbudowa kanalizacji sanitarnej w okolicach tutaj ściśle mówiąc centrum, ulica Wiatrakowa, ulica Republikańska, a także gdzieś tam na obrzeżach ulica Walecznych, Kazimierza Wielkiego, Młodzieżowa, te uliczki, które tam są skanaliz- do skanalizowania pozostały po naszym tym wcześniejszym projekcie. I dalsza część tu na ulicy Proboszczewice, znaczy na dzielnicy Proboszczewice, ulica Podmiejska, Boboli. Tutaj powolutku będziemy też w te rejony wchodzili z siecią kanalizacyjną. Sporo mamy tych wodociągów z rur azbestocementowych i, i jesteśmy zobligowani tutaj ustawą do trzydziestego drugiego roku wymienić. W tej chwili są to wymieniane te wodociągi na zasadzie część planujemy sobie systematycznie i, i wymieniamy, a część w porozumieniu z zarządcami dróg. Czyli krótko mówiąc, jeśli gdzieś jest jakaś droga remontowana, no to wtedy przystępujemy do wymiany tych wodociągów, no żeby powiązać jedno z drugim, żeby tutaj mieszkańcom nie, nie, nie uciążliwości tej komunikacyjnej nie przebierać, że najpierw wchodzimy, potem coś jest niszczone, znów od, odnawiane, także próbujemy to połączyć jedno z drugim. Tak samo i prace modernizacyjne. No właśnie w, tych, w tym momencie jesteśmy w porozumieniu ze starostwem powiatowym, bo starostwo szykuje się do wymiany nawierzchni, remontu ogólnie mówiąc ulicy Gałczyńskiego. Tam też mamy sieć, co prawda nie ma tam wodociągu azbestocementowego, ale już jest wiekowy ten wodociąg z żeliwa, dosyć często awarie powstają, także w porozumieniu tutaj z, ze starostwem chcemy też jedno przy drugim wymienić ten wodociąg na tym odcinku pomiędzy Tuwima a ulicą Kamienną.
Oprócz tego spółka planuje modernizację na ujęciu wody, stacji wodociągowej oraz oczyszczalni. W planach jest również wykorzystanie biogazu powstającego podczas spalania osadów ściekowych.
Tutaj raz, że ilość tych osadów by się zmniejszyła w procesie fermentacji, a drugie, no byśmy wykorzystywali też energię z gazu w procesie kogeneracji, wyciągali po prostu, zamieniali ten gaz, który wytworzony jest w procesie fermentacji, na energię elektryczną i cieplną, która by była na bieżąco wykorzystana tutaj do działalności spółki. No moim marzeniem jest, żebyśmy się w tych czterech latach zmieścili, ale tak jak powiedziałem, no wszystko jest uzależnione od uzyskania dotacji zewnętrznych. No bo same, same, same finanse, które tutaj mamy w naszym władaniu, to tak jak powiedziałem, to jest około tam średnio około dwóch milionów rocznie.
A cała inwestycja związana tutaj z oczyszczalnią, właśnie z, z procesem fermentacji, no to rząd dwudziestu milionów.
Finanse na realizację inwestycji będą pochodziły ze środków własnych spółki, natomiast podjęta uchwała ma na celu między innymi zapewnienie mieszkańcom Zgierza pełnej dostępności wody o odpowiedniej jakości oraz odbiór ścieków i ich zagospodarowanie z poszanowaniem środowiska naturalnego. Polskie społeczeństwo pomaga w sytuacjach kryzysowych. Udowodniliśmy to niejednokrotnie. Podobnie jest podczas pandemii koronawirusa. Ostatni taki gest drobnej pomocy mogliśmy zaobserwować u jednego z radnych w powiecie zgierskim.
Robert Chocholski, radny powiatu zgierskiego, zapoczątkował akcję pod nazwą hashtag Dieta czyni cuda. I bynajmniej nie chodzi tu o jedzenie.
Patrząc na mnie, od razu widać, że nie dotyczy to kwestii odchudzania, tylko kwestii dobroczynności ze swojej diety, w moim przypadku akurat diety radnego powiatowego, dlatego tutaj za pośrednictwem i Facebooka, jak i Państwa telewizji chciałem zaprosić wszystkich kolegów i koleżanki radnych do takiej akcji dobroczynnej, zwłaszcza w tym trudnym okresie, w którym jesteśmy, w okresie pandemii, w okresie braku możliwości bezpośredniego wspierania.
Radny zdecydował się przekazać wpłatę ze swojej diety na szczytny cel. Ma nadzieję, że być może podejmując taki krok zarazi do pomagania większą liczbę samorządowców do zaangażowania się w dobroczynność i akcje pomocowe.
Zachęcałbym, żeby właśnie radni powiatowi, a może i miejscy będą mieli taką wolę przyłączenia się do tej akcji, wpłacali dobrowolno oczywiście datki w tyle, ile uważają na te cele zgierskie dobroczynne. No i pierwszym takim celem, który ja tutaj zainicjowałem i który jak gdyby mnie zainspirował, to jest zbiórka na zgierskie nasze cmentarze organizowane przez Towarzystwo Przyjaciół Zgierza na renowację pomników. Zawsze co roku staraliśmy się w to włączać, wrzucać do puszek, nie być się obojętni w tej chwili. No wiem, że to będzie zdecydowanie utrudnione, pojawiła się taka zrzutka i to, to była taka inspiracja.
Akcja będzie odbywała się cyklicznie, co miesiąc radny będzie wspierał finansowo zgierskie organizacje. Zachęca innych do przyłączania się do tej szczytnej inicjatywy, bo nawet z drobnych kwot zbierają się duże sumy, co mogą czynić cuda.
Pierwsze dwa dni tego tygodnia przyniosą w Polsce wysoką temperaturę. Nocami w żadnym wypadku nie grożą nam przymrozki. Jednocześnie przybędzie mgieł. Czas na prognozę pogody.
We wtorek słupki rtęci pokażą do piętnastu stopni Celsjusza. Na niebie słońce będzie przeplatało się z chmurami. W środę słońca będzie niewiele, do tego możliwe opady deszczu. Synoptycy prognozują, że tego dnia maksymalna temperatura wyniesie dziesięć stopni. Ciśnienie zacznie rosnąć i tego dnia pokaże tysiąc dwadzieścia osiem hektopaskali. W czwartek powinno się nieco wypogodzić. Na termometrach do dziewięciu kresek w ciągu dnia i do trzech nocą. Z zachodu powieje umiarkowany wiatr. I to wszystko, co przygotował dziś dla Państwa zespół redakcyjny Wydarzeń. Na kolejny serwis informacyjny zapraszam tradycyjnie w środę o szesnastej trzydzieści. Życzę Państwu miłego popołudnia. Do zobaczenia.